Legenda Lwy Gdańskie. Były to czasy jeszcze przedrozbiorowe, kiedy Gdańsk słynął nie tylko z handlu morskiego, ale również z utalentowanych kamieniarzy. Rzemieślnicy ci potrafili wyrzeźbić z kamienia prawdziwe dzieła, ale tylko jeden uchodził za mistrza swego fachu. Był nim Daniel Eggert. Daniel potrafił ożywiać swoje rzeźby. Nic więc dziwnego, że rękodzieła jego autorstwa możemy znaleźć również w Anglii. Kamieniarz najbardziej umiłował sobie lwy. Rzeźbił mniejsze i większe posągi, które kupcy z całej Polski rozwozili po kraju. Pewnego razu Rada Miejska uchwaliła budowę schodów i portalu ratusza głównego miasta. Wielka była radość mieszkańców, kiedy okazało się, że pracą tą ma zająć się mistrz Daniel. Tak jak radość, również wielkie były oczekiwania wobec nowego dzieła artysty. Korona i dwa krzyże pod nią, na tarczy o czerwonym tle. Z obydwu stron lwy jako trzymacze wpatrujące się w siebie wzajemnie. Tak wyglądał herb Gdańska, który miał przyozdobić portal ratusza. Daniel spędzał kolejne dni nad przygotowaniem zamówienia. W jego umyśle tworzyły się najróżniejsze projekty, pomysły i wizje. Pragnął, aby portal był uwieńczony najpiękniejszym herbem miasta. Chciał jednak, aby ten wyróżniał się spośród innych. Zastanawiał się, jak to uczynić. Przecież mowa jest o herbie, który jest niezmienny. Po ciężkich tygodniach pracy Daniel ukończył zlecone dzieło. Rada uchwaliła święto z okazji odsłonięcia schodów i portalu ratusza. Na odsłonięcie pomnika przyszli prawie wszyscy mieszkańcy miasta. Staruszkowie, matki z dziećmi, a nawet chorzy i niedołężni. Kiedy odsłonięto portal, przez tłum przeszły szmery zachwytu. Zwolna jednak cichły. Dopiero po chwili radni zauważyli to, co wcześniej ujrzeli mieszkańcy. Lew znajdujący się po lewej stronie nie patrzył przed siebie, lecz za siebie. Skandal! Krzyknął jeden z radnych. Daniel zbezcześcił nasz herb. Mistrz, słysząc to, zrobił zdziwioną minę. Próbował tłumaczyć swoją wizję i swoje dzieło.
Ale coraz głośniejszy tłum zagłuszał jego słowa. Wtem z tłumu wyszedł starszy dżentelmen. Widać było, że w swym życiu przeszedł niejedno. Stanął przed lwami i skierował swój wzrok w miejsce, w które one patrzą. Dżentelmen ów był niegdyś znanym i cenionym kamieniarzem, a także nauczycielem Daniela. Kiedy odwrócił się w stronę zgromadzonych i podniósł ręce do góry, tłum ucichł. Daniel ani z nas nie zakpił, ani też nie zbezcześcił naszego herbu, oznajmił stanowczo. Lwy bowiem nie patrzą na siebie, lecz w kierunku wyżynnej bramy. Patrzą ku naszej kochanej Rzeczypospolitej, oczekując przyjazdu króla Stanisława. Słowa te wyraźnie ucieszyły zgromadzonych, jednocześnie wlewając otuchę do serca Daniela. Lwy nie doczekały się przyjazdu króla, ale zdobią gdański ratusz po dziś dzień.